Serdecznie po długiej przerwie na kanale Przyroda JP. Wracam z nową serią, która się nazywa Szybka nauka. Dziś omówimy ruch obrotowy i obiegowy Ziemi. Gdy umiejscowimy lampę blisko globusa, będzie naszym Słońcem, a globus Ziemią. Gdy Słońce oświetla półkulę zachodnią, na wschodzie jest noc, zaś gdy Słońce oświetla półkulę wschodnią, na zachodzie jest noc. Słońce się nie rusza, to tylko pozorny ruch. A tak twierdził wybitny renesansowy astronom Mikołaj Kopernik. Nie uznawał teorii geocentrycznej z Ziemią w środku Układu Słonecznego, lecz heliocentryczną ze Słońcem w centrum wszechświata. Ziemia obraca się wokół własnej osi z zachodu na wschód. Pełny obrót Ziemi wokół własnej osi zajmuje jej 24 godziny. Teraz między innymi na Wyspie Bożego Narodzenia jest dzień. A to umowna linia zmiany daty, o której jednak powiemy sobie kiedy indziej. Przebiega ona przez południk 180. Ale szczegółowo, jak mówiłem, w innym odcinku. Ziemia wykonuje też ruch wokół Słońca, który nazywamy ruchem obiegowym. Odbywa się on w stronę przeciwną do ruchu wskazówek zegara. Adios, amigos. Do kolejnego odcinka. A kolejny odcinek to będzie o planetach Układu Słonecznego. Więc się przygotujcie, zapnijcie pasy w rakiecie i lecimy w kosmos. Za około tydzień. Do zobaczenia.